Albo nie. Lecimy. Tędy. Musimy uratować Rebekę. Podjedźmy pod to zadupie z tej strony. Tak, tutaj nikt nas nie dorwie. Już widziałem kolesia. Tu nie, tu u góry. Chcecie dynamitu? Dostał, dostał. Jeszcze ktoś tam jęczy. Poparzony, więc trzeba będzie go znaleźć. Widziałem cię. Jeszcze ktoś? Tu też sekret znalazłem. Sekret! Sekret! Sekret tu gdzieś znalazłem. W jednym z tych budynków. Zamknięte. Ciekawe po cholerę. Wyjście na balkon jest zamknięte. Ta. Szybko. Tryb koncentracji.
I'll do whatever you say, just don't hurt me.
Aha, no tak, tryb koncentracji mogłem wykorzystać na tego szmaciarza. Bo już mamy pojedynek.
You don't know who you're messing with. My name is Snipes, and I have more than 100 guns backing me.
Tutaj to durna łapo. Ta muzyka ucichła, już powinien być dzwon. Ale nie, jeszcze godzinę. Dobra. No, już. Starczy. Koniec. Wszystkie zadania wykonane. Rozejrzymy się jeszcze tutaj. No nie, tu byłem, to gdzie było zamknięte. Koniec zadania. Jedź na spotkanie z Mendozą. Gdzie konia zostawiłem?
No i to tyle, jeśli chodzi o free roamingowy rozdział numer 8. Ponownie, jeśli ktoś jeszcze nie ma dosyć, może jeszcze porozwiedzać dookoła, pełno sekretów jest. Walk losowych. Ja, żeby już nie przedłużać tej agonii. W sumie żadnej agonii, dobrej zabawy. Żeby nie przedłużać, już udam się na spotkanie z Mendozą, gdyż główne zadania wykonałem. I tyle. Grając po raz pierwszy w tę grę miałem cholerny problem, żeby dotrzeć do spotkania z Mendozą. Widzę kogoś. No, of course. Jeszcze żebym się nie nauczył, że jadąc na koniu nikogo nie trafię. Ty to masz cela.
I've never seen you here.
Hopa, hopa, hopa. Chociaż jedyna gra, w której skakanie nie pomaga się w szybszym poruszaniu się. Go, go, go. Ta, zabij się. Ta, tu mam pierwszy znacznik, teraz on się przesunie. Chociaż w tym twórcy byli miłosierni, że przesuwają znaczniki, a nie walą jeden ostateczny. I weź tu teraz szukaj po całym tym zadupiu drogi do celu. No jedź, kurwa, co za koń. No nie wolałbym iść z buta. Trwałoby to wieki, ten rozdział miałby 15 części. Zamiast dwóch czy tam trzech. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tak, już jesteśmy na miejscu. Nasze siostrzyczki czekają.
Lost and found. You done with it?
Don't worry about me.
No, spotkaj się z Mendozą.
It's time to talk to Mendoza and his amigo, the smuggler.
You sure about that?
Let's go.
On nie potrzebuje pomocy Thomasa, żeby się wspiąć.
Mendoza said to lay low for a little longer. You attracted a lot of attention.
I've had enough laying low.
Hold your horses, Ray. Can't hurt to stay in hiding for a little bit.
Fine, little brother, let's hide then. At their hideout.
You are one impatient sumbitch.
Nie marudź, idziemy. Jest kryjówka. Idź na spotkanie z Mendozą. Wykonane.
We're looking for Juarez.
Ask the boss.
I know that sumbitch from somewhere.
Ciekawe, mundur Konfederacji. On nie wie, skąd go zna.
Hey.
We're looking for Juarez. Did he pull out?
Mr. Mendoza has decided to continue his journey without you.
Barnsby?
He didn't like the idea at first, but I convinced him it would be in his best interest to leave you two behind. Ray and Thomas McCall. I made a blood oath on the flag of the Confederacy that I would hunt down every deserter who fled my command. Because of cowards like you, Atlanta was burned to the ground. My wife and children murdered in their beds. Meanwhile, subhuman animals are now free to live among the decent Christian folk. Free to do whatever they want. Fornication with our women. Miscegenation.
Colonel.
You will pay for your betrayal. You will die a coward's death, and you will burn in hell for all eternity.
Tum, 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 tum. Ale celność. O w mordę. Przez tych Indiańców durnych. Albo dynamit. No, dynamit cholernie niska. Walić to. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do rozdziału 9 na razie.